Włącz saba.
Chleb.
Witam, tutaj Pawelox i...
I Patrykus.
O.
No, pomachaj do kamery.
Dobry, dobry.
No. Tak więc, pokażemy wam, jak w ekstremalny sposób przeżyć pierwszą noc. Chodź tu.
No co?
Chodź, o. Kałamarnicę nawet mamy. No, fajne miejsce.
Cieszą się. No, przyznam.
Oj, sorry za lagi. Świat się generuje. Chodź tu.
Mi coś też laguje.
Uhuhu.
Hmm?
Kurwa, tylko nie śnieg.
No nie, dobra, olać to.
No, ale przynajmniej węgiel mamy.
O. O, owce. Owce. Jakby. To są te creepery w przebraniu, podobne twarze.
No. Okej, wracamy po krótkiej przerwie. Wszystko się dobrze nagrywa. Chodź.
No. Dobra.
Nie no, hamuj.
Narobię nam troszkę drewna.
No, to naróbmy trochę drewna. Ależ upalny dzień.
Ach.
Ile potrzebujesz drewna?
Pawelox.
Tak.
Tu jest upał, a tam śnieg. <laughs>
<laughs> Nie, ja nie mam zamiaru mieszkać na śniegu.
No. No.
Nie lubię takich krain.
Śnieg śmierdzi.
Ładnie.
Pójdziemy, o właśnie tam. W drugą stronę.
Okej.
Dobra. Oj, Pawelox, gdzie ty jesteś?
Tu, tu, tu.
O, widzę cię. <laughs> Pomachasz? Naszym widzom.
O, i to było przez przypadek. O, roślinka.
Kwiatki.
No, bierz kwiatki. Czerwoną mapkę później zrobimy.
Kwiatek. Kwiatek of destruction. Kwiatek, sorki.
No.
Czas wydobyć trochę. O, świnka. Masz już wełnę na łóżko?
Nie, jedno mam.
Ty też ma.
No to radzę ci się pospieszyć.
Dobra, Paweł Oksie, co dalej?
Rąbaj drewno.
Bawię się w drwala.
Drwala.
Drwala. O, sadzonka. To jest destrukcyjna sadzonka. Magiczna fasola.
No, drzewo zaraz skoczy.
Zasadzimy w domku, nie? Właśnie, gdzie masz zamiar mieszkać?
Dobra. Na razie jaskinia.
A ty jesteś taki nieoryginalny. Ja bym pod wodą preferował.
Aha.
No.
O. <laughs> Pokój z widokiem na morze we wszystkie strony. Nie no, dobra.
Patrz, a pokażę ci, czekaj, czekaj, czekaj.
Tu, tu, tu.
Gdzie ty jesteś?
Tu, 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 tu. Taka piaskownica tu jest.
Gdzie? Nie widzę cię.
Ui, wydobywam piach. A gdzie ty poszłeś?
Nie wiem. Poszedłeś się mówi. Niewychowany człowieku. A tu jesteś, dobra, dobra. Czekaj, patrz, pokażę ci. Ile masz drewna?
60. Tu chcesz mieszkać?
Nie, nie, nie. Chodź, chodź, chodź. Coś pokażę.
Twoje ulubione mieszkanie, czyli w piachu.
Czekaj. Patrz.
Co robisz?
Zobaczysz. Poczekaj. Posuń się, posuń się.
Nasionko nam wypadło.
Patrz. Wow. Zrób może jakąś łopatę. Posuń się, posuń się. I patrz.
Drodzy użytkownicy, nie róbcie tak jak my.
Czemu? To jest bardzo oryginalna baza.
<laughs>
No, chodź tu. Czekaj, tylko zrób jakiegoś kilofeksa czy coś. O, tak się robi patyki. <laughs>
Oczywiście z drewna.
Nie, kurde, z kamienia. Zapomniałem o czymś.
Ta z wody.
Tak się przerabia drewno na deski. No. A tak się robi kilof.
Słyszysz gdzieś pająka?
Nie. Schizy. A nie, słyszę.
Ja słyszę.
Faktycznie.
Muszę spawnę znaleźć.
Dobra, chodź, patrz. Posuń się, posuń się. Najpierw ja.
A telefy. Kierokum.
Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnej wody.
Coś?
No, możesz zejść.
A tu mob spawner.
O, to bym się bardzo ucieszył. Kop w drugą stronę, albo nie, bo tam będzie woda. W tą kopiemy.
No. No.
Widzisz, jaka oryginalna baza? Tylko jeszcze taką klapkę zrobić. <laughs> Takie małe problemy techniczne.
No bardzo przepraszam.
Oj, ej, umiesz tą klapkę zrobić?
Klapę?
No.
A, fajnie, crafting table'a zapomniałem na górze.
Ja mam, nie, ja mam, ja mam. Ej, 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 ej.
No.
Kurde, ja łopatą kopię, Boże.
Tak. Jest tak. 3 drewna na dole i 3 drewna na środku i masz klapę. Teraz ją postawię, żeby nie było wejścia. A.
O, no. Bardzo dobry sposób. Ale mogłeś tutaj trochę wyżej, posuń się.
No, blok. Musimy po wągiel skoczyć.
Wągiel. Czekaj, to ja po drewno skoczę.
Wągiel w ryju mam. Co żeś zrobił?
A co ja miałem zrobić?
Ja się boję. Ja się boję. Jest tu ciemno. Weź mojego crafting table'a.
God fucking god. Czekaj, zaraz tam wrócę.
Ty drewna, masz trochę drewna?
Jak widzicie, bardzo oryginalna baza.
Masz trochę drewna?
Wszystko jest pro i w ogóle. Proszę?
Masz trochę drewna? Narób trochę.
Wait, idę, idę, idę.
Zrobimy węgiel drzewny.
A i chyba widzę glinę, albo nie. Sorry, pomyliło mi się. Sadzonką w drzewo.
O, ja mam na razie światło, gotuję sobie mięso. To jest...
Wiesz, że jeszcze mamy 5 minut?
Co?
Jeszcze mamy 5 minut nagrywania.
Tak?
No. Dobra, to się pośpieszmy.
Ty dalej nagrywasz?
Czekaj, owieczka.
Dalej nagrywasz?
No.
A dobra, mój błąd.
A, tu jest wełna, dobra. Mój błąd. Czekaj, ja sobie... Teraz zastanawiam się jedno. Czy mam potworki włączone?
Tak? Jezu, no chyba tak jak słyszę pająka, nie?
A no faktycznie. <laughs>
Ja się boję, jest ciemno.
Czekaj, idę. Nie płacz.
O, widzę pająki, widzę bobki pod ziemią. Ui.
Spokojnie.
Kopiemy?
Czekaj. O, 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 nie popychaj mnie. O.
Czekaj, węgiel mam. Znaczy się, no. Drzewo, ale przerobimy na węgiel drzewny. O, tak się robi węgiel drzewny. Zwykłe drewno i deski.
No. A łóżko Ewa, wiecie jak zrobić? Paweł wam pokażę, ja sobie już stworzę.
No. Ale to chyba nie w tym odcinku. Dobra, zróbmy jedno pochodnie.
No.
Tak się robi pochodnie.
No i tak chyba zakończymy ten odcinek, bo już pokazali wam.
Nie, nie kłam, jeszcze nie. Jeszcze mamy czas, spokojnie, młody człowieku.
<laughs>
Albo nie, głupi pomysł. O, właśnie. Tylko nie powiększaj tak, bo tam jest woda.
Najwyżej nas zatopi.
No, w sumie.
Ale nam światło się skończy.
Jak to? Przecież mam pochodnie.
O, o, o!
O, czekaj, czekaj. Masz kamienny?
O!
A, to dobra. To możesz kopać.
Uj. Widzicie ludzie, to się nazywa pierwsza noc.
<laughs> Ile tego było? O. Z 3, 4.
5.
Aha, to nice. W takim razie zrób wiadro i nożyczki.
Klocko słab. Stworzę drugi piecyk. Nie było Pawelokcie.
Chcesz drewno? Czy masz?
Czekaj, gdzie jest ten węgiel? Dobra.
Czekaj, miecz sobie zrobię.
Walniemy sobie jakieś wiaderka już. Prawda, Pawelox?
Tak się robi miecz. No tak, tak, prawda.
Patyk na dole i do góry na przykład dwa koble.
Oczywiście.
Masz miecz.
No.
No. Jak to wprowadzą, że będą wilkołaki, no to wiesz, będzie
O, fajnie by było. Nie, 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 nie rozwalaj tego, bo wszystko się zapadnie. Patrz, czekaj. Ja będę bardzo oryginalny i...
No, i dup do lawy.
<laughs> O.
<laughs>
Sadzoneczka.
Dup, cała ściana rozwalona.
Nie, czekaj, czekaj, troszkę niżej. Posuń się.
Może się już przespimy, Paweloksie.
A masz łóżko?
Mam, przecież to jest moje.
O. Czy nie wiedziałem. Ale nie ma wełny, jeszcze jedno mi potrzeba. Tam jest chyba mob spawner gdzieś. Czekaj, czekaj.
Mam miecz jakby co.
O, kurde, źle to zrobiłem. Ty, ej, tu jest jaskinia.
Spiderman w przebraniu. Jak zabijemy gnoja.
Nie, nie, nie teraz.
To jest pierwsza noc na ekstremę, chłopcze.
A no fakt. <laughs> Na Extreme.
Dawaj.
Tak, czekaj, czekaj. Dobra. Wbijamy, czekaj. Masz miecz?
Dobry. Masz pierwszy.
Posuń się.
Masz pierwszy. <laughs> One się boją twoich złotych zębów.
O Jezu. Czesław. Czekaj, spuszczę coś na niego.
Uważaj.
O, <laughs> kurde.
A!
Pająk, uważaj.
Ej, co jest? Aha. Dobra. <laughs>
Nitki jakieś masz?
Faktycznie pierwsza noc na Extreme. Jeden pająk. <laughs> Ej, ale fajna jaskinia.
Nie.
Chodź tu. O, węgiel. Jezus, creeper. O, faktycznie.
W górach.
<laughs> Nie widziałem go.
Mówiłem, widzicie?
O nie. Nie, ej, czekaj, czekaj. Ja tam nie idę. Nie.
O,
A bo dobra, idź tam. Czekaj, ja wydobędę ten węgiel.
jest wyjście.
Kurde.
Żelazo.
Pierwsza baza pod wodą i jaskinia.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Gdzie?
Żelazo.
Where?
Iwu.
Gdzie ty jesteś? A tu. A dobra, to sobie to wydobywaj. O, węgiel jeszcze.
Światło mi zrób.
Nie mam już. A czekaj, nie mam węgiel. Już, już. Oj, co ja robię?
Nie.
Dobra. Chodź. Jak nic nie widzieliście, to sorry. Ale nie miałem pochodni.
No. Kłopoty ze światłem.
No dokładnie, tak to jest na początku.
Nasz techniczny trochę nawalił.
Co mówisz?
Nasz techniczny trochę nawalił ze światłem.
No. Oj, czas się skończył, tak więc pierwszy odcinek dobiega końca.
No. To była pierwsza noc na Extreme.
To pozdrawiamy Pawelox i...
Paweł i Patrykus.
<laughs> No.